Katarzyna Jaworska. Kasiu, czy to pokojowy protest?
Tak, to jak najbardziej pokojowy protest. W tej chwili jest tutaj ponad dwieście osób. Ci ludzie przyszli z flagami Unii Europejskiej, z flagami ukraińskimi, z transparentami, po to, żeby solidaryzować się ze swoimi rodakami tam na Ukrainie, w Kijowie i też w innych miastach zachodniej Ukrainy. Oni wszyscy mówią, że chcą żyć lepiej, chcą żyć w swoim kraju, ale chcą żyć lepiej. Wiele osób z tych, które tutaj dzisiaj przyszło wieczorem, wsiada jeszcze w nocy w samochody i ruszają do Ukrainy po to, żeby być ze swoimi rodakami w Kijowie.
Nie może takiego być. I my pokazujemy, że my chcemy zmian.
Jedną z takich osób jest Marian Prysiazhniuk.
To nie chcemy, ludzie nie walczyli o Ukrainę, tak?
Do Polski przyjechał trzy lata temu. Studiuje stosunki międzynarodowe w Warszawie.
To tak się stało nagle. Mózg mówi, że trzeba pozostać tu, bo tutaj są studia i nie tak, nie tak tanio pojechać zaraz do Kijowa z Warszawy. Ale serce mi mówi, że trzeba jechać i trzeba pomóc swoim, swoim obywatelom, swoim kolegom, swoim rodzicom, swoim braciom i siostrom.
Chce wesprzeć swój naród, który, jak mówi, mentalnie różni się od władzy prezydenta Janukowycza.
Chcemy do Unii Europejskiej, chociażby na trochę, chociażby przyłączyć się ekonomicznie, niekoniecznie teraz wejść do Unii, ale chociażby, chociażby na trochę. A władza oczywiście robi wszystko przeciw temu, bo im zależy na, na pieniędzy.
O tym, jak daleko społeczeństwo ukraińskie z zachodniej części kraju jest od sojuszu z Rosją, mówi polski dziennikarz pracujący we Lwowie.
Ci ludzie są powiązani, mają bardzo często powiązania rodzinne. Nie można wstąpić dwa razy do, do tej samej rzeki.
Mirosław Rowicki wyjechał na Ukrainę trzynaście lat temu.
Nie o władzę.
Mówi, że nie tęskni, bo na Ukrainie czuje się jak w Polsce. Lwów, gdzie mieszka na stałe, przyłącza się do protestów w Kijowie. Ale tam sytuacja ze strony władz miasta wygląda zupełnie inaczej.
Mer miasta Lwowa, Andrzej Sadowyj, yy, zareagował w ten sposób, że wydał oświadczenie, że jeżeli ktokolwiek wpadnie na pomysł zrealizowania scenariusza kijowskiego we Lwowie, to będzie miał do czynienia nie tylko z zebranymi na Majdanie studentami, ale wyjdzie całe miasto.
Witalij Tukalo, ukraiński naukowiec, który do Polskiej Akademii Nauk przyjechał, żeby pracować nad doktoratem. Tematem jego pracy naukowej są procesy społeczne i polityczne.
Przeciętny Ukrainiec, żeby kupić mieszkanie w Kijowie na przykład, musi płacić osiem i pół tysięcy miesięcznie za kredyt na jednopokojowe mieszkanie w, w Kijowie. Ceny na artykuły spożywcze takie są jak na przykład we Francji, tak? A zarabia o pięć sześć razy mniej. Idąc do lekarza, musi coś nieść lekarzu.
Witalij chce zostać w Polsce na pewno przez najbliższe cztery lata, do zakończenia doktoratu. Ale nie wyklucza, że zostanie na stałe, bo tu w Polsce żyje się lepiej.
Cała klasa jedzie w
Z tego samego powodu piętnaście lat temu przyjechała do nas Maryna Chapko. Jest nauczycielką niemieckiego i angielskiego. Jej rodzina została na Ukrainie.
Zazdroszczę tego, że no, mam stałą pracę, stałą wypłatę, co miesiąc dostaję i zarobki oczywiście o wiele większe niż na Ukrainie.
Średnia pensja na Ukrainie to tysiąc dwieście złotych. W Polsce dwa razy tyle. Do tego biurokracja, korupcja, brak wsparcia ze strony państwa. To powody, dla których Ukraińcy chcą zmian.
Bardzo chciałbym, żeby Ludzie, którzy mieszkają w Ukrainie, rodzice, siostra, brat i koledzy też miały możliwość poczuć tego, tego życia europejskiego.
Tak mówią wszyscy, którzy przyjechali do Polski.
Jak Państwo widzieli, zapewne już w materiałach telewizyjnych.
Tęsknią do Ukrainy, do lepszej Ukrainy. Katarzyna Jaworska, Panorama.